Dzień dobry. 5:50, dzień ostatni, niedziela. Około 40 km, no może 37 przed nami. Zwijamy powoli obóz. W nocy padało, mgły nie ma. Mogło być gorzej. Boli tu i ówdzie, no ale cóż, tak chyba miało być. Nikt nie mówił, że będzie lekko. Miejsce ładne, noc cicha, za ciepła, jak dla mnie, trochę, co zwiastuje dzisiejszy deszcz. Ma być ciepło, no i niestety ma padać. Więc zwijamy się szybko i próbujemy zdążyć przed tym, aż zacznie padać. No, do zobaczenia na szlaku. No i idziemy. Nic się nie dzieje. Niedziela rano, przed 7:00. Samociążek. Długa, długa prosta. Chodnika brak. Idziemy ścieżką rowerową. Nikt tu widać nie chodzi, wszyscy jeżdżą rowerami. O, kropi deszczyk. Taka mrzawka. Nawet przyjemnie powiem, szczerze. No w słońcu tutaj iść to tak słabo by było. No ale na razie morale wysokie. Więc gnamy do przodu. No, mamy akcent olimpijsko-igrzyskowy. Przegapiliśmy ceremonię otwarcia, przegapiliśmy pierwsze zawody, ale ulica Igrzyskowa i Olimpijska zaliczona. Można iść dalej. No i przechodzimy przez most, pewnie na Brdzie nawet. Opuszczamy Samociążek. Zaczęło padać tak bardziej. Na tyle bardziej, że przykryliśmy plecakami, pelerynami plecaki. Jeszcze nie ubieramy na siebie peleryn, przynajmniej ja nie. Chociaż Mateusz już workiem się trochę nakrył. I szukamy szlaku. No i się rozpadało. O, nie fajnie. Ale trzeba szukać pozytywów. Jest ciepło, buty mokre. Jak to na szlaku. Idziemy przez las. Tu jest taka o długaśna, prosta. Przez las idziemy do Bożenkowa. Do Bożenkowa, no. Idziemy szukać jakiejś wiaty, żeby sobie odpocząć. No i może coś zjeść, bo w sumie to nic nie jedliśmy. Ale na razie jest dobrze. Jest dobrze, idziemy. Dobrze chłopaki robią. Jest dobrze.
Trochę leje. Nawet bardzo. <laughs> Jest zabawa.
To my.
Witam Państwa zespół Wet Chickens w składzie Maciej, Mateusz i Mła. No niestety leje. <laughs> Leje tak, że stwierdziliśmy, że się schronimy chociaż na chwilę. No może przeczekamy pół godzinki. Chociaż w sumie i tak jesteśmy mokrzy, ale może nam trochę się morale poprawi. No. Leje. <laughs> Leje. Macieju,
Leje.
jak dużym fanem spacerów kilkugodzinnych w deszczu na czczo jesteś?
Bezwzględnie. Super, jest bomba. Bardzo interesujący film.
Kieszeniówka.
Co?
Kieszeniówka.
Tak.
Dotarliśmy pod dąb świętego Jana. O, no nie jest lekko, nie jest. <laughs> Jak dojdziemy, to pewnie przestanie padać. Tak coś czuję. O, do przodu, do przodu. Jeszcze tylko jakieś 25 kilometrów. 22 może, no. Więc już bliżej niż dalej. Ha! Znaleźliśmy otwarty sklepik w niedzielę. Taki malutki. Są parasole. Proszę, siedzimy. Pani nam zaleje wrzątkiem jedzonko. Kupiliśmy jogurty, jakieś drożdżówki, inne rzeczy. No spadło nam to z nieba po prostu. Bym powiedział, ale wszystko z nieba dzisiaj leci.
Dzisiaj wszystko z nieba, dokładnie.
Albo spłynęło może nawet bardziej niż spadło. No i robimy tutaj przerwę. Zjemy. Może nawet przestanie trochę padać. Zostało nam do mety 21,8 km. Czyli jakieś pewnie z 4 godzinki jeszcze. Nie jest źle.
Nie, w ogóle.
Jest coraz lepiej, nie Maciej? Coraz lepiej.
Aha.
No, z minuty na minutę jest coraz lepiej. Deszcz coraz cieplejszy. Tak.
Było was dwóch, a jest was trzech. Ja się dołączyłem do wycieczki. I polecam naprawdę, nie? Spróbujemy następnym razem, dzięki.
Popylałem przez ten las. <laughs> Tutaj już przed samą Bydgoszczą. A tu jakieś zawody. Że rowerem 10 km, kajakiem 2 km. I później jeszcze jakieś bieganie. No normalnie taki Iron Man. Odczuwalna temperatura 12. Wybrali sobie dzień super. Nikt normalny przecież nie wychodzi z domu w taką pogodę. <laughs> Ach, co za ludzie. No, ale to będą robić drugą pętlę rowerami, to wam pokażę.
Nie, nie, chyba się nie załapiemy.
Nie załapiemy się już?
Za 20 minut dopiero.
Za 20 minut. No może, a może nie. Ale fajnie, bo było widać, że tacy są profesjonaliści niektórzy. A niektórzy tam, nie wiem, ktoś z dzieckiem jechał, z siodełkiem dla dziecka.
Z siodełkiem dla dziecka jedna kobieta jechała. No, no, no.
Także fajnie, fajnie. Widać, że klimat taki bardzo rodzinny momentami był.
10 na rower.
Dawać, dawać, już blisko! Czwarty jesteś, dajesz!
A ludzi.
Udało nam się znaleźć ciepłe i suche miejsce. No może nie takie całkiem ciepłe, ale na pewno suche. O, jesteśmy pod taką piękną wiatką w Smukale. Smukała Dolna. Kaplica Matki Boskiej Częstochowskiej. Poczuliśmy się, że jesteśmy trochę pielgrzymami i stwierdziliśmy, że możemy tutaj odpocząć. No i w sumie jest przyjemnie, bo nie pada na głowę. Są tacy nawet, co zdjęli buty. Brawa dla nich. <laughs> Brawo Maciej. Reszta się nie odważyła. No ale co, no, cały czas kropi deszcz. Zostało nam 17 jakieś i pół kilometra do mety. No dojdziemy, bo dojdziemy, no. Jesteśmy tymi ludźmi, którzy uwielbiają wyjść rano w niedzielę przed wschodem słońca i zrobić te 35 kilometrów bez jedzenia. A co? W deszczu. Z przyjemnością. <laughs> Nawet bez przyjemności, tak.
Nawet bez przyjemności.
Z zamówieniem, bez zamówienia. No, odpoczniemy i będziemy się zbierać. No, trzymajcie kciuki, bo już niedaleko, naprawdę niedaleko. Tory, cywilizacja. 14 km do celu. Nawet przestało padać. Ale musieliśmy się przebrać, bo już niewiele brakowało, a byłoby nam troszkę za zimno. Znaczy za zimno to nam było od dawna, ale jak usiedliśmy, przestaliśmy się ruszać, to momentalnie musieliśmy się przebrać. No. Jeszcze Las Gdański i będziemy prawie na końcu szlaku.
Ostatnie atrakcje na szlaku. Deszcz jednak nie przestał padać. Niestety. Dzisiaj będzie cały dzień w deszczu. Ale jeszcze 12,8 km. Czyli już blisko. Jeszcze jedna przerwa pod Centrum Edukacji Ekologicznej. No to jest prawie chyba już Myślęcinek. Jest wiatka, jest sucho, są wigwamy, nie narzekamy,
Edukuje się.
edukujemy się ekologicznie, patrzymy na padający deszcz, jest błogo, nic nam nie trzeba. No może poza suchymi butami, ale to błękitne niebo, no to wieczorem jak już dojdziemy, pewnie będzie błękitne.
Oprócz błękitnego nieba to. Jest tylko 10 kilometrów.
Słońce. Słońce, brak deszczu. Jednak nam się udało. Idziemy przez Myślęcinek. No to takie coś. No, coraz dziwniejsze te domy budują, coraz dziwniejsze. A, krótki przepak. 5 minut odpoczynku i idziemy dalej. Sekcja gimnastyczno-geriatryczna. <laughs>
Ty możesz się rozciągać i żuć jednocześnie?
Mhm. Ja rozciągam szczękę.
Uważaj, że ci tak nie zostało.
Mateusz, a ty się nie porozciągasz?
Nie, już to co miałem, to już mi pękło.
<laughs> Mykniemy.
Mykniemy, mykniemy.
Mykniemy. Zrobiliśmy przerwę na przystanku. O, na tym przystanku zdjęliśmy buty, plecaki, rozłożyliśmy się na ziemi. No, cieszymy się, że nikt nie zadzwonił po jakieś służby porządkowe.
A jak zadzwonił, to nie zdążyły nas zgarnąć.
Nie zdążyli nas zgarnąć. No i finiszujemy. 10 km ostatnie. Najtrudniejsze będzie na tym szlaku, ale dojdziemy.
Idziemy, Las Gdański. Jesteśmy po odpoczynku. Coraz częściej odpoczywamy. Od odpoczynku na przystanku przeszliśmy może 2 kilometry, ale był wiadukt po drodze. <laughs> Dość wysoki.
Oj, wiadukt, oj, był.
No nie, szlak nas zmęczył dzisiaj. Zmęczył nas, to jest o jeden dzień za daleko. <laughs> O jeden dzień za daleko.
O jeden most za daleko.
No ale mamy 7 km do mety. Więc przed siebie niestety zaczyna padać. No ale już mało co nam może przeszkodzić dzisiaj.
Nie, nie, nie mów tak, nie mów. <laughs>
Nie, nie róbcie tego.
No i już jesteśmy w Bydgoszczy. Wyszliśmy z lasu. Klepiemy chodnik. No, zostało jakieś 3 km do kropki. Już za momencik. Przechodzimy przez tory i mijamy stację kolejową Bydgoszcz Brdy Ujście. Ale już nie powiem, żeby nam się szło przyjemnie. Gdzieś już jest ciężko, mocno. Już ponad 35 km. Jeszcze 2 do końca. Oj. Szlak ładny, miejscami bardzo ładny, no ale były też miejsca słabsze z dużą ilością asfaltu, który no, czasami się z przyjemnością pokonywało, gdy wcześniej się zgubiło szlak i szło się jakimiś chaszczami. Natomiast szlak jest do zrobienia w trochę dłuższym czasie niż my przyjęliśmy. 4 dni i jakieś tam 2 godziny wieczorkiem to jest spory dzienny dystans, po 40 km dziennie, więc lepiej sobie to rozłożyć na 5 lub na 6 dni i przejść ten szlak tak na spokojnie, żeby się nim trochę więcej nacieszyć. No my już dzisiaj mamy pod koniec dnia raczej małą, no nie możemy mówić o jakiejś radości z tego szlaku. No. A główna droga kończy. Dochodzimy. <laughs> Zostawiliśmy plecaki w sklepie meblowym w kolorze szlaku. No i szukamy kropki. Strasznie nas dzisiaj zmasakrował ten szlak, strasznie. Te kilka godzin w deszczu, mokre buty i było nie było ponad 37 km.
Tak jak mówiłem, szlak fajny, ale na 6 dni, nie na 4. No. Chyba już widzę, to drzewo. Zaraz będziemy.
Kropka w kropkę?
Kropka na tym drzewie jest właśnie. Idziemy.
No jesteśmy. Cała trójka. Tak jak zaczynaliśmy, tak kończymy. Proszę bardzo. Ostatni znak, kropeczka. Uff, ciężko było.
Mhm.
Ciężko było. Panie Mateuszu, jak było?
No dobrze.
Intensywnie.
Kiedy następny raz?
Nie jutro.
Uuu.
Rozumiemy. Czy poleciłby pan komuś ten szlak?
Tak, stanowczo.
Tak, stanowczo. Dobrze. Panie Macieju, jak było?
Świetnie, świetnie.
Świetnie. Będzie o czym opowiadać, tak?
Fantastycznie. Będzie o czym opowiadać.
Poleciłby pan komuś?
Nie wiem komu.
Nie.
Tak.
4 dni za długo, tak?
Trzeba było w 3 dni to zrobić. Trzeba było w 3 dni.
3 dni. Dobrze.
No lekko. To jest następne podejście.
No i to chyba koniec naszej przygody. Była intensywna, ale ogólnie było super. Noclegi na dziko, małe sklepiki, pola namiotowe, kempingi. Po drodze oczywiście, po drodze, tak. To szlak kempingów i pól namiotowych. Teraz co? Teraz musimy chwilę odpocząć. Mamy do przejścia jeszcze 600 metrów do auta. Bez postoju się nie obędzie. Trzymajcie się.